Co to za podróż?
Co to za podróż? No to właściwie co? To chyba nie podróż, nie? Tylko chyba taki ten spacerek. <laughs> Spacerek przez Mazury. No już...
Przez Mazury w poszukiwaniu Mazurów.
Tak, w poszukiwaniu Mazurów można by powiedzieć, że pewnie już nie ma kogo szukać, nie? Ale wydaje mi się, że lepiej późno niż później, tak? Myślę, że jeszcze parę osób znajdę ciekawych i będę mógł sobie z fajnymi ludźmi porozmawiać, nie? Także myślę, że jeszcze nie wszystko jest stracone. Chociaż wiele już zostało stracone.
Czego po tej podróży oczekujesz?
No myślę, że chciałbym wejść do chociaż kilku domów i zrobić trochę fajnych zdjęć i pogadać sobie trochę z tymi ludźmi. Myślę, że to będą fajne spotkania.
Jaka będzie trasa? Kiedy wyruszasz, kiedy wracasz?
Wychodzę w poniedziałek, będę szedł 10 dni, to taka próba, zobaczymy, może mi się to spodoba. Chcę iść w stronę Ełku, czyli w takie miejsca, gdzie tam nigdy nie dotarłem do tych ludzi, a wiem, że trochę ich tam mieszka i no i jakoś właśnie się nigdy nie składało i tak sobie pomyślałem, że może teraz tej jesieni się uda.
Podróż jest zaplanowana, czy to jest spontaniczna akcja?
No jest bardzo mocno spontaniczna, to znaczy bardzo wielu rzeczy nie wiem i też wychodzę z takiego założenia, że jeżeli udawało mi się podróżować w ten sposób po świecie, po różnych miejscach, których nie znam, w których nie znam języka, którym mówią ci ludzie, to w Polsce też sobie powinienem dać radę, nie? A myślę, że w momencie, gdy będę się kontaktować z Mazurami, to będę od nich samych dostawał kolejne kontakty i jakoś to się będzie układać, nie?
Czyli powstanie, po tym jak wrócisz, powstanie swoista mapa Mazurów, którzy jeszcze żyją, którzy mogą opowiedzieć swoją historię.
Tak, tak. Myślę, że jest pewna rodzaj mapy i może jeszcze takiego notatnika, nie? Takiego osobistego notatnika. Bo myślę, że tylko tak chyba jest sens jakoś, nie wiem, prowadzić tą dokumentację fotograficzną właśnie w formie takiego notesu, fotonotesu.
Kiedy będzie można zobaczyć zdjęcia?
No, mam nadzieję, że jest drobna szansa, że nawet podczas podróży będzie udawało mi się jakieś tam zdjęcia publikować, może, nie wiem, może w internecie, także jest szansa, że jeżeli napotkam już dość szybko w pierwszych dniach coś ciekawego, to od razu będę starał się tym podzielić.